Many people think of her as the grandmother of performance art.
The beautiful artist must be beautiful.
Performance emerged in the 60s as a result of a challenge to painting. Whatever it was, it was not something you hung on the wall.
Raz, raz, raz. Wiecie co, myślę, że w takich warunkach chyba lepiej przełożyć ten pokaz na inny wieczór. Albo zaczekamy chwilę jeszcze. Tylko że, no mówię, widzimy, co się dzieje tutaj z ekranem, który się robi jak żagiel i z tym, co się dzieje na niebie, więc...